Dobry wieczór, witam Państwa w studiu Superwizjera. Z nami profesor Monika Płatek, Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, pani profesor. I autorzy reportażu Ewa Galica i Michał Fuja. Witam Was.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pani profesor, my już w redakcji dyskutowaliśmy nad tym reportażem. To pytanie, które nam się ciśnie na usta, pytanie do pani. Jak to możliwe, że te pieniądze znikały i nikt tego nie zauważył i to trwało tyle lat? Pani rozumie taki mechanizm?
Tak. Rozumiem taki mechanizm i proszę zauważyć, że żeście Państwo dotknęli puszki. Pandorę bym zostawiła z boku, ale puszki najróżniejszych niedociągnięć. Sprawdziłam w ustawie o prokuraturze, słowo nadzór użyte jest pięćdziesiąt jeden razy. Bardzo dokładnie jest opisane, mamy prokuraturę rejonową, okręgową, regionalną, krajową, generalną i za każdym razem mowa jest tam o nadzorze. Następnie mamy ustawę o regulamin wewnętrznego urzędowania powszechnych jednostek i tam również jest o nadzorze i o kontroli. No i wreszcie mamy kodeks postępowania karnego, gdzie również są przewidziane mechanizmy kontrolowania działań podejmowanych przez prokuraturę, wcześniej przez policję i prokuraturę. Natomiast to, co się tutaj dzieje, to proszę zauważyć, że mamy bardzo wyraźny przepis, bo to jest oczywiście szokujące. Jak można wziąć pieniądze od kogoś jako zabezpieczenie i nie, nie, nie przekazać tego na konto? I przepisy mówią, bierzemy te pieniądze i przekazujemy na konto. Ale po przecinku mówi się, że w wyjątkowych sytuacjach, jeśli taka jest potrzeba, to można je zatrzymać. To jest ten pierwszy punkt. Drugi punkt, proszę zobaczyć, jakiego typu to są sprawy. To są sprawy o narkotyki. Czyli nie o alkohol, który jest podstawowym narkotykiem, tylko o to wszystko, co pozwalamy ścigać. Czyli teoretycznie nie ma tutaj poszkodowanego. W związku z tym, w momencie, kiedy się nic ze sprawą nie dzieje, nie mamy żadnych monitów ze strony tych, którzy by mogli się domagać tego, że dlaczego sprawa jest umorzona, bądź dlaczego jest przewlekłość postępowania. To jest kolejna rzecz. No i wreszcie prawdopodobnie to nie jest jedyna sytuacja, w której mamy do czynienia z całkowitą, z całkowitą masą najróżniejszych nieprawidłowości wynikających z tego, że wszyscy wiedzą dookoła, co się dzieje i że nagrody, jakie otrzymujemy, są po prostu patologią. Ten człowiek jest nagradzany za to, że proponuje maksymalnie dużą ilość tymczasowego aresztowania, czyli środek, który jest ostatecznym środkiem zabezpieczenia, co bardzo wyraźnie między innymi podkreśla Rzecznik Praw Obywatelskich, ale i Ministerstwo Sprawiedliwości obecnie. My za to nagradzamy, czyli my nagradzamy za patologię, nie kontrolujemy I doprowadzamy również do sytuacji, w której większość ludzi wie, że osoby, które kontrolują teoretycznie bezpośrednio tego pana prokuratora, nie powinny go kontrolować, bo są w relacjach, które to uniemożliwiają i wymagają od nich, żeby się wyłączyli.
I tutaj mamy jeszcze dwa światy, bo jest świat prokuratur w wielkich miastach i świat prokuratur w mniejszych miastach. I to też pewnie tam trochę inne zasady działają.
I prawdopodobnie, jeżeli państwo pogrzebiecie, to się okaże, że takich sytuacji od zakładów karnych po prokuraturę, po zakłady specjalnego przetrzymywania ludzi, gdzie to jest w zasadzie rodzinny biznes na bardzo różnych układach i na bardzo różnych poziomach, jest pewną praktyką. No i wreszcie kolejna rzecz, która dla mnie jest tutaj uderzająca. Człowiek wraca wieczorem do pracy i nikt na to nie reaguje, bo mówi się, że on jest pracoholikiem.
Tak, świetny prokurator, pracoholik,
Praco... Nie. Ktoś, kto jest pracoholikiem, nie jest świetnym prokuratorem, ponieważ ktoś, kto jest pracoholikiem, to tak naprawdę jest poważne zaburzenie psychiczne, które wskazuje na to, że mamy problemy ze sobą, najczęściej problemy osobiste i że w ten sposób staramy się stworzyć pozory kontroli nad własną rzeczywistością. Ale takie mówienie lekko, że jesteśmy pracoholikami, zwłaszcza w miejscach, gdzie dajemy możliwość osądzania ludzi, pozbawiania ich wolności, wyciągania od nich pieniędzy bezkarnie i właściwie to, co jest ironią, w miejscu, gdzie się walczy z przestępczością zorganizowaną, organizuje się przestępczość zorganizowaną.
pod latarnią najciemniej.
Dokładnie.
Jeśli chodzi o pytania z serii jak to możliwe, to mam jeszcze drugie takie pytanie. Jak to możliwe, że oprócz tego, że wyciągane były pieniądze, jak to możliwe, że sprawy były tak ukręcane, chowane do szuflady, do zamrażarki, bo na przykład policjant, który w danym mieście pracuje i złapał tego przestępcę i ma, ma silne argumenty i wie, że prokurator widzi tego przestępcę na wolności. Rok, drugi rok, trzeci rok, czwarty rok, no, cały czas chodzi. Jak to, o tym za chwilę, bo jeszcze chciałem autorów reportażu zapytać z waszego punktu widzenia, z waszego oglądu sytuacji, jak to możliwe, że te pieniądze były bezkarnie wyciągane.
Na to złożyło się bardzo dużo czynników. To nie było tak, że tylko jeden czynnik, tylko przede wszystkim no, prokurator wymyślił sobie system, który, w którym funkcjonował. Dzięki, i funkcjonował dzięki temu, że nie było właściwie nadzoru nad nim, bo miał przecież swoich przełożonych, miał wizytatora, który kontrolował jego sprawy i przez ponad dziesięć lat to nie wyszło na jaw. Także z jednej strony brak nadzoru, z drugiej strony to, że, że prokurator wymyślił też taką metodę na to, żeby te sprawy gdzieś były w zawieszeniu. Więc, więc tak, no to, to są, tak są takie główne czynniki.
Ale tutaj zaważyła też na pewno wysoka pozycja prokuratora Mrozowskiego. On, nie zapominajmy, był zastępcą prokuratora rejonowego, czyli on miał dostęp do systemów, do których zwykły prokurator, w których zwykły prokurator nie mógł grzebać i sobie wpisywać, zmieniać. On robił to nawet poza wiedzą sekretariatu, czyli przesyłał do jednostek policji informacje o zakończeniu śledztwa czy o przesłaniu aktu oskarżenia, a w aktach głównych czy w aktach podręcznych takich informacji nie ma. Czyli tutaj są wprowadzone równolegle sprawy. Policja żyła w przeświadczeniu, że te sprawy mają dalszy bieg. A druga rzecz to jest też duża pewność siebie tego prokuratora, jego autorytet, jego przeświadczenie wszystkich o tym, że on jest właśnie bardzo dobrym prokuratorem, pracoholikiem, który poświęca pracy każdy moment czasu i z jego autorytetem się nie dyskutowało. Tam był, była taka sytuacja nawet, że sekretariat już dopiero po śmierci prokuratora znalazł drugi klucz do pokoju. Nikt nie, oprócz tego prokurator nie, nie miał kluczy do, nawet zapasowych do jego pokoju. Po prostu wszyscy się bali nawet zaingerować w jego, w jego sprawy i sprawdzić, co on w rzeczywistości, co on w rzeczywistości robi.
Skoro tutaj jest taka luka, to znaczy, że w innych prokuraturach, w innych miastach też taka luka może być wykorzystywana?
A dlaczego nie? Poza tym proszę zauważyć, że rzeczywiście mamy sytuację, w której nadzór powinien również polegać na tym, że badamy ilość spraw, które dany prokurator prowadzi. Czyli obciążenie ma być takie, które daje możliwość prokuratorowi wykonać pracę, którą ma.
Pani profesor, to tutaj od razu się wtrącę, bo w przypadku realia są takie, że w przypadku i prokuratorów, i sędziów to fikcja jest. Sędziowie i prokuratorzy zapewne także są tak obciążeni, no, że nie sposób, yy, będąc normalnym człowiekiem, wy, wyrobić tę normę.
To skoro to jest fikcja, to w takim, w takiej fikcji nadużycia będą czymś na co dzień możliwym. I mamy sprawę trochę z innego pola, bo mamy teraz pierwszy raport w sprawie Kamilka, przygotowany przez zespół w Ministerstwie Sprawiedliwości, gdzie jest bardzo wyraźnie powiedziane, że ludzie mają przepisy, nie mają ich zinternalizowanych, ale mają obciążenia, które praktycznie uniemożliwiają im wykonywanie tej pracy prawidłowo. Więc to jest jeden z elementów, który jest ważny, ale widzi pan, ta sprawa tutaj pokazuje, że bardzo możliwe, wiele z tych spraw, które ten prokurator miał, w ogóle nie powinno być sprawami. Sprawy o narkotyki są sprawami, gdzie możemy bardzo łatwo kogoś posadzić, bardzo łatwo dać komuś zagrożenie tymczasowym aresztowaniem, bardzo łatwo wyciągnąć od niego pieniądze, ponieważ przepisy na to pozwalają. Tak jak przepisy tworzą naprawdę korupcjogenną sytuację, w której mówią, czasami możecie trzymać te pieniądze w szufladzie, trudno, prawda? I jesteśmy w kraju, w którym wiemy, że wyjątek zaczyna być regułą. Czyli być może to obciążenie nie musiałoby być tak duże, bo być może większość tych spraw mogłoby ich nie być, bądź być załatwione na poziomie policji i nie przechodzić nawet do dalszej ścieżki rozpatrywania i kontrolowania. Natomiast to, że sprawę można wrzucić pod dywan, za szafę i że ona znika na wiele miesięcy, to to jest kolejny problem.
No i właśnie to jest to drugie pytanie, jak to możliwe, że sprawę w taki sposób można ukręcić, takiego określenia użyję, schować do zamrażarki, e, nie wiem, przechować na jakiś czas. E, Mówiła Pani o kontroli, o nadzorze, że w papierach, w, w, w ustawach często ten nadzór jest wymieniany kilkadziesiąt razy w sumie, ale realia są takie, jakie są.
Dokładnie.
<clears throat> I jeszcze tutaj dochodzi, na przykładzie Nowego Sącza, dochodzi taki, e, e, nie tylko w sprawie nadzoru, krzyżowanie się układów towarzysko-matrymonialno-zawodowych.
I w związku z tym to jest jasna sytuacja i na to również są przepisy, że w takiej sytuacji nie możemy po pierwsze kontrolować samego siebie, bo jeżeli ja dostaję przelewy od prokuratora, który jest mi podległy, to ja nie jestem w stanie go dobrze kontrolować. Więc pytanie jest, dlaczego kontroluje pana prokuratora osoba, która nie ma do tego kompetencji zarówno zawodowych, jak i moralnych, jak i ustawowych, prawda? Druga rzecz to jest taka, że jednakże ta kontrola ma się odbywać na co dzień. W związku z tym, gdyby to było prawidłowo prowadzone, to podejrzewam, że z tych trzystu spraw połowa co najmniej mogłaby być natychmiast odrzucona, bo pytanie, czy to są poważne sprawy? Gdzieś tam mamy człowieka, który mówi, że jest rzeczywiście um, umoczony i grozi mu długoterminowa kara. Ale w innych przypadkach tego nie ma.
Część to były drobne przestępstwa narkotykowe, tak.
To są drobne sprawy, prawda?
Mhm.
Czyli nawet znowu jesteśmy w sytuacji, w której ustawa mówi bardzo wyraźnie, tymczasowe aresztowanie jest ostatecznością, kara pozbawienia wolności jest ostatecznością, a my nagradzamy kogoś za to, że proponuje tymczasowe aresztowanie i że proponuje karę pozbawienia wolności, czerpiąc z tego zyski.
Właśnie to jest niezwykle ciekawe, bo te nagrody były za y, ilość, czy za liczbę tymczasowych aresztowań, czy za liczbę postanowień o zabezpieczeniach majątkowych, ale teraz z tej ilustracji wynika, że w większości tych spraw brakuje dokumentów, brakuje decyzji merytorycznych, sprawy są umarzane, to są wie, wielomiesięczne przeciągania spraw i tego nikt nie widział, a widziano tylko te liczby właśnie dotyczące pieniędzy, czy dotyczące liczby aresztowań.
Dokładnie.
I dopiero teraz po latach prokuratura orientuje się, że nie było nadzoru.
To ciekawe, bo... W... Mhm. Znaczy był, ale fikcyjny, był, nie przynosił. E, jedynym zainteresowanym, który wiedział, że coś jest nie tak, to był ten, ten człowiek oskarżony o handel narkotykami, który, który dał pieniądze prokuratorowi. To on wiedział, że jest coś nie tak, ale mówi, nie będę tego dotykał, bo skoro jestem na wolności i, i mija, nie wiem, miesiąc, drugi miesiąc, trzeci rok i drugi rok i nic się nie dzieje, to lepiej tego nie dotykać, będę cicho, coś jest nie tak, ale jest dobrze. I on o tym wiedział, tak? A cała reszta nie wiedziała o tym, że taka sprawa leży w szufladzie?
Nie była tym zainteresowana.
Wydaje mi się, że część tych osób mogła mieć podejrzenia, no, na przykład policjanci. Oni doskonale wiedzieli, że to jest pomijanie pewnej procedury standardowej dla wszystkich innych prokuratorów, przekazywanie prokuratorowi pieniędzy, tylko że oni mieli podkładkę, bo prokurator podpisywał im poświadczenie, że te pieniądze przyjmuje i wszyscy, wszyscy już odpuszczali temat, nie drążyli, bo to był w końcu zastępca.
I prokurator też miał podkładkę, bo przekazywali policjanci w bezpiecznej tak zwanej kopercie, czyli po prostu w kopercie, w zwykłej kopercie,
Ale policjant widzi danego delikwenta.
To było fikcją oczywiście.
która była podpisana, że jest bezpieczną kopertą.
Ale policjant, który zajmował się sprawą i który doprowadził do zatrzymania danego człowieka, no widzi, że delikwent wciąż chodzi na wolności.
Pa- Państwo żeście poruszyli bardzo ważny problem i to jest problem, który prawdopodobnie nie jest jednostkowy, ale nie byłoby dobrze, gdyby w tej chwili posypała się liczba postępowań dyscyplinarnych wobec policjantów, bo nie możemy wymagać od najsłabszego w tym ogniwie, żeby działał jak bohater i dopominał się i domagał, dlaczego ten prokurator nie działa. W końcu w programie, ale w końcu w programie Państwo pokazujecie, że to nie jest tak, że ludzie się nie orientowali, bo piszą anonim i piszą o tym, co się dzieje i że to nie jest jednostkowa sprawa.
Bo ten policjant też jest zawalony sprawami.
To jest sprawa, która prawdopodobnie trwa długo, ale przez ostatni okres czasu ta prokuratura służyła czemu innemu. Nie temu, żeby przeciwdziałać na przykład przekazywaniu narkotyków młodzieży i doprowadzaniu do tego, że będą uzależnieni. Nie temu, żeby rzeczywiście tą politykę karną prowadzić prawidłowo tak, abyśmy my byli jako społeczeństwo bezpieczni, tylko temu, żeby mieć władzę. W związku z tym tego typu drobne sprawy, gdzie pokrzywdzonych w istocie nie widzimy, oni nie mają głosu, oni nie mogą zgłosić sprawy o to, że jest umorzona bądź że jest przewlekła.
Też kolejna rzecz, dlaczego to było możliwe, bo też przez wiele lat prokurator brał pożyczki w parabankach i częściowo spłacał te zabezpieczenia, czyli to nie było tak, że wszystkie zabezpieczenia znikały, tylko on tym umiejętnie żonglował.
Trochę jakby był w pętli kredytowej. Tak to wygląda.
To na pewno.
Bo nie wiemy, na co szły te pieniądze, co się z nimi działo.
To jest właśnie największa zagadka tej historii, bo prokurator nie żył jakoś dostatnio. On jeździł używanym samochodem należącym do swojej siostry, mieszkał w wynajmowanym, w sumie nie, jakiś, nie jakimś luksusowym mieszkaniu od swojego szefa.
Od szefa mieszkania.
Funkcjonował ba- naprawdę bardzo skromnie, a te pieniądze znikały. I to mówimy o kwocie sięgającej nawet dwóch milionów złotych.
Z tym, że tu też jest tak, że prokuratura jak na razie udowodniła i, i pisze w komunikacie o tym, że to jest dwieście tysięcy, gdzie na pewno zniknęło, tak, tych, z tych pieniędzy. Dwa miliony jest podejrzenie, ale nie ma jeszcze na to.
dwieście tysięcy w jakim czasie? Na jaki czas to się rozkłada?
W ciągu dziesięciu lat.
Około dziesięciu lat.
Czyli to takimi kwotami dziesięć dwadzieścia tysięcy, tak to się zbierało?
Nawet mniejszymi, bo te zabezpieczenia nie były tak, w takich kwotach.
Czasem to były trzy cztery tysiące złotych i czasami te osoby już po wyroku czy po uniewinnieniu przychodziły do prokuratora i oczekiwały zwrotu i prokurator im na przykład część tych pieniędzy oddawał. On mówił, że więcej jednostka mi nie pozwoli, proszę tutaj dwa tysiące, więc te kwoty na pewno będą trudne do ustalenia, bo nie ma tej, nie ma tej dokumentacji.
A co w tej, co w tej chwili jest sprawdzane? Bo jest kontrola, akta są kontrolowane, szafy są sprawdzane. Co jest sprawdzane?
Mamy trzy postępowania prokuratorskie. Jedno dotyczy, dotyczy śmierci i tego, czy ktoś mógł się przyczynić do tej śmierci. To wynika bezpośrednio z notatek, które prokurator po sobie zostawił, które sugerowały, że był szantażowany i zmuszany do, do, do wyciągania tych pieniędzy. Ale są jeszcze dwa postępowania, jedno dotyczące braku nadzoru, a drugie dotyczące właśnie fałszowania dokumentacji, e, prowadzenia jej w niewłaściwy sposób, znikania dokumentów i podbierania pieniędzy, przywłaszczania dużych środków pieniężnych.
I przywłaszczenia środków.
To jeszcze na marginesie, pani profesor, zapytam, jak wyglądają realia w, w, w prokuraturze, w sądownictwie, generalnie w, w, tej, w tej dziedzinie, bo w korporacjach, takich biznesowych korporacjach regulowane są stopnie podległości i zażyłości, że to się wzajemnie wyklucza. A jak to wygląda na przykład w prokuraturze? Pytam tutaj o te układy zawodowo-matrymonialne.
Zgodnie z przepisami to również jest wykluczone i taki prokurator czy pani prokurator powinna się wyłączyć z takiej sprawy i nie prowadzić nadzoru. I szczerze mówiąc, kolejny, kolejna ścieżka, kolejny poziom nadzoru powinien wykluczać tak, taki nadzór w momencie, kiedy to widać. W momencie, kiedy mamy do czynienia z kochankami, pewnie nie zawsze to jest takie widoczne, ale w takim środowisku jak małe miasteczko wszyscy wszystko wiedzą, więc będziemy udawać, że nie widzimy i że nie wiemy.
Wszyscy wszystko wiedzą.
Właśnie, bo to jest udawanie, bo wszyscy dookoła wiedzą, czy to z opowieści prokuratora, czy z obserwacji, że to były romanse, że pan prokurator, tak, że pan prokurator romansował z tą prokurator, że ona obecnie jest w związku z zastępcą, byłym zastępcą prokuratora okręgowego, ale kiedy oni zaprzeczają temu, no to, to nie jest nie sposób udowodnić, że ktoś ma z kimś związek.
Czy ze spraw rozwodowych tych prokuratorów.
Więc to jest też problem tej sprawy, że te osoby po prostu do końca zaprzeczają. Nawet prokuratorzy tam się wypowiadają, że to jest tajemnica Poliszynela, ale
No ale dochodzi...
Ale,
nic z tego nie wynika.
Do...
ale jednocześnie macie Państwo sytuację, w której ten prokurator jest awansowany przez jednakże prokuratora znacznie wyższej, na wyższym szczeblu, co też pokazuje, że nie można udawać, że również wyżej, chociaż ten głos tutaj nie wybrzmiał i szkoda, yy, wiadomo jest, co jest grane.
Czyli to nie jest tylko przypadek pokazany w reportażu, to, to w innych prokuraturach, w innych miastach, w innych miasteczkach też takie rzeczy się dzieją. Tak sobie myślę, między panem wójtem a plebanem się przypomina, bo to jest taki układ, w miasteczku jest elita, tak? To, to są, to są prawnicy, to są sędziowie, pewnie prokuratorzy yy, i oni trzymają się razem.
Bardzo możliwe, ale jeśli dodatkowo proszę wziąć pod uwagę to, że jeżeli nagradzamy ludzi za to, że wnioskują o tymczasowe aresztowanie, Robią dużo spraw, nie rozwiązując tych spraw, nie digitalizują tego. To wszystko powinno być skomputeryzowane i nie można byłoby tego wyrzucić za szafę. I jednocześnie nagradzamy ich, chociaż prowadzą bardzo dużo spraw i są pracoholichami, ale nie mają wyników w postaci zakończonych spraw, to to pokazuje na patologię, która być może nie jest tylko w jednym miejscu, ale jest w całym kraju.
A ta patologia jest jeszcze większa, bo tam prokuratorzy mówią o frakcjach, które działają w prokuraturze i kiedy jedna dochodzi do władzy, to druga idzie na zwolnienie, co powoduje, że ta pierwsza ma jeszcze większą ilość spraw. I tam jest taki bardzo...
Co znaczy, że idzie na zwolnienie?
Prze- przeczekują, e, dopóki władza się nie zmieni.
Lekarskie.
Natomiast taki smutny tam wątek jest taki, że ci prokuratorzy piszą do nas, że oni są na granicy możliwości orzeczniczych, co prowadzi do chaosu w prokuraturze, bo oni nie są w stanie przerobić takiej ilości spraw.
Czyli są przeciążeni po prostu.
Teoria teorią, a życie wygląda tak, jak pokazujemy w reportażu.
Nie, bo prawdopodobnie, proszę pamiętać, my naprawdę żyjemy w bezpiecznym kraju, w którym bez przerwy nas straszą terroryzmem, ale prawdopodobnie większość tych spraw w ogóle nie powinna być w prokuraturze. To jest działka dla polityki społecznej, dla informacji dla ludzi, od tego, czego używać i jak używać, po to, jak się zachowywać, żeby na przykład nie było przestępstw seksualnych. Czyli nie mamy tutaj do czynienia z sytuacją, w której prokuratorzy są przeciążeni, ponieważ mają strasznie dużo spraw, tylko są przeciążeni, bo produkują te sprawy i jak widać często w celach, które są dokładnie sprzeczne z tym, po co prokuratura jest powołana.
Profesor Monika Płatek, Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Ewa Galica, Michał Fuja, autorzy reportażu, który oglądaliśmy. Ten reportaż cały czas dostępny jest dla Państwa w T V N dwadzieścia cztery Go. My czekamy na informacje od Państwa w każdej sprawie, w tej i w każdej innej także. Być może sygnały z innych miejscowości, z innych miast, gdzie dzieją się podobne rzeczy. Czekamy. Telefon do Państwa dyspozycji, adres pocztowy i mailowy i wszystkie informacje na koncie facebookowym Superwizjera. Tam najłatwiej znaleźć kontakt z nami. Dziękuję pięknie. Do zobaczenia. Spotykamy się w sobotę za tydzień o dwudziestej.